Nieliczni, acz zjednoczeni. To nie my byliśmy innych cieniem. To nie my przemijaniem odejdziemy w zapomnienie. To nie my popadliśmy w odrętwienie i nie my światłem drżących płomieni zradzamy omamienie. To nie my z ironicznym uśmiechem innym sprawiamy cierpienie. To nie my wydumanym autorytetem, ideologią poniżamy przeciwników mienie. To nie my kierujemy ich istnieniem i nie my oddychamy ich indywidualnym, wypełniającym umysły tchnieniem. To nie my, kołysząc kłamstwem, otulamy w obezwładniające uśpienie. To nie my zmieniamy dla osobistych celów manipulacją wyrywkową prawdziwe wspomnienia. I nie my kamuflujemy poniżanie innych w obłudne majętnością wywyższenie. Ale to my lawirujemy szczelinami światła, choć tak nieliczni, jednakże owego siłą zjednoczeni, w przy, przytłaczającej uciskiem masie innych cieni. Mocą niezliczonych, w zaufaniu czystym światłem, to właśnie my, zjednoczeni.